Heja ludzie, tutaj ponownie Nati B-art i dzisiaj, tym razem tak właściwie, pokażę Wam moje rysunki z Undertale, jak już pewnie przeczytaliście w tytule. No to nie będę przeciągać, Wam już pokazuję. To jest moja postać, Doly. Ogólnie dzisiaj ją tylko pokażę. Nie, nie tylko. Wtrąci tam Sans, Papyrus. Na końcu Wam jeszcze pokażę moje dzieło, które się szykuje, ale będę musiała kupić jeszcze markera, bo mi się wszystkie wypisały. Nie mogę znaleźć żadnego. I to jest Doly. Doly i Sans, ogólnie ona się w nim podkochuje, ale są takie byfy, fyfy, ryfy, oni. Chociaż raz się pocałowali w policzek, ale raz. To nie jest taka miłość, taki wiecie, taki mua, mua, całusy i w ogóle, nie. To jest taki mini związek. Są razem, ale to nie jest taki związek, wiecie, że się chwalą tym w ogóle. Tutaj jest Doly Flowey, Photoshop Flowey, tylko po prostu tak, że kocham, kocham po prostu go. Tak samo jak Sansa. Kocham go po prostu, moja ulubiona postać. A, niektórzy się go boją, a ja po prostu uwielbiam jego śmiech. Boże, jego śmiech jest taki piękny, ja go tak kocham, Boże. Możecie mnie osądzić, ale to już nie moja sprawa. To jest Sans, Doly, Papyrus, Best Squad, jak to nazwałam. Doly, Sans, Doly, Sans, który uczy ją mocy. Ogólnie bardzo chciała się nauczyć mocy właśnie kierowania. Serduszki. <laughs> No, kierowania luszą dudzką. Ja pierdzielę. Już tak dzisiaj się z tego śmiałam. Luszą dudzką. Bo jej się to bardzo spodobało. Dudzką. Od dzisiaj to lusza. No i to też jest Doly, to już wam pokazywałam, tak? Tutaj, poczekajcie. Tutaj jest Doly. Jakieś tam coś tam trenowałam i ta ręka piękna. To jest tak niedokończony komiks, że coś tam, że wchodzi z jedzeniem, takie Flowey, o, chciał zabić Sansa. No i tak to wygląda. Piękny Photoshop Flowey i Doly. Ogólnie oni, Flowey jako jedyną nie ma takiej chęci zabić, chociaż tak jej nienawidzi. Jak wszystkich innych tak właściwie. Ale nie ma chęci jej zabić po prostu. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale coś takiego. To miał być dla Sansa. Dla Elevena, wybaczcie, mi się już po prostu w głowie kręci. Dla Elevena, ale nie chciało mi się już tego zgrać. I tutaj daj. I tutaj Doly jako boss, jako zwykła boss i ultra boss, nie wiem, jak to nazwać. Wiecie, że ona jest siostrą Asriela, zaginioną siostrą Asriela i o, i ma podobne moce dosyć do niego, chociaż nie są identyczne.
Bo tak, tutaj jest komiksiki, to jest tak Flowey. Ogólnie, żeby była tym ultra bossem, którego teraz, czekajcie, pokażę wam. Żeby była takim bossem, takim ogromnym, Flowey musi dostarczyć wszystkie 6 dusz, tylko on jej to może dostarczyć, te 6 dusz, więc i wtedy może on nią kierować. No i nie czuję się z tym komfortowo, jak to ona ujęła. I to jest tak. Flowey, <laughs> hehehe, takie 6 dusz. A jest na niego zła. Info. I ta buźka. <laughs> I nasyła na nią 6 dusz. Jest 6 lóż, sorry, lóż, sorry. I jest takie, a Flowey się staje tym wielkim bossem. Jest. Teraz słuchasz mnie, ha, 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 ha. Jestem mistrzem komiksów, no nie? I teraz jest tak takiego. Ja jestem Doly, jam jest wielki Papyrus. Ja jestem Sans i mam brata, który uważa siebie za byle kogo. Jest taki pff. Sans, który nosi to samo ubranie od niepamiętnych czasów dla dzieci. Doly. Pff, Papyrus jest dzieciakiem. I tak śpiewają, jest takie he, he, he. Nie! <laughs> Takie jakiś komiks. Nudziło mi się, <laughs> coś takiego powstało. Tutaj jest właśnie ta ultra, ultra boss Doly. I ogólnie właśnie jak już mówiłam, czy nie mówiłam, nie pamiętam, Flowey może ją sterować. Tutaj jest jak właśnie uczy Doly tych pięknych, różnych mocy swoich. Tam już niczego nie ma. Tutaj jest jako zwykły boss, niedokończony jeszcze. Tutaj bardzo ładny rysunek, bo nie wiem, bardzo mi się podoba ten rysunek, fajnie mi wyszedł. Doly taka. Tak wygląda. Nawet ładnie mi wyszło, te oczy mi fajnie wyszły moim zdaniem. Chociaż i tak nie jest idealny. Ta ręka mi coś tak gryzie. Tutaj jest jako zwykły boss. Tak wygląda. Czekajcie, bo klapkę będziecie widzieć. Dobra. Tutaj jest jakiś komiks na melodii piosenki Stronger Than You. I to jest tak. Tu przypomina sobie, jak było w dzieciństwie, bo oni są przyjaciółmi od małego, naprawdę. I to jest tak. To były piękne czasy, ale odeszłeś już. I teraz jestem sama, sama. No i to płaczę. Co, nie wiedzieliście, że mam talent do śpiewania, co? Dobra. No i tu ją przytulę. Przecież nie odeszłem. Myślałem, że opuściłeś mnie, bo ja kocham cię. No i tak to wygląda.
Tu niczego nie ma? A, to nie wyszło mi, jak razem opiekowali się Papyrusem. Nie, coś tam próbowałam. I tu taki ładny rysunek Dolly i Sans, trzymający się za ręce. Takiej bardziej wersji chibi, czy hibi, nie wiem, nie osądzajcie mnie. Tak wygląda. Tu rysuję jeszcze, no fajnie mi Dolly wyszło jak na razie. To ma być Dolly z Sansem. Tutaj moja koleżanka, pozdrawiam cię, Julia. I postać, i moja Dolly jest, kogo masz na myśli? Papyrusa. Ogólnie ona, znaczy os mojej koleżanki kocha się w Papyrusie, a moja w Sansie. No i to z takich obrazków już na tyle, ale, poczekajcie, zaraz wam pokażę rysunek, który się szykuje na kartce A0. Tak wygląda jak na razie, ponieważ mi się marker wypisał. I to jest ogólnie tak. I żeby porównać to, pokażę wam mój długopis. <laughs> No i tak to będzie wyglądało. Moja ręka i to jest Flowey z tym pięknym językiem, bardzo mi się podoba ta twarz. To jest Napstablook, Asriel, Dolly, Sans będzie. Tu jest, Boże, Papyrus, to jest Undyne, tu jest Photoshop Flowey, o ile go widzicie, bo to jest dopiero naszkicowane. To jest Monster Kid. Czekajcie, tutaj jest Frisk, Alphys i Toriel. <laughs> Torielka. No i tak to wygląda. Dzięki za oglądnięcie, mam nadzieję, że się podobało. Może w następnym odcinku pokażę trochę więcej jeszcze z Undertale, o ile zdążę coś narysować. No jeszcze raz dzięki, dajcie łapencję w górę, jeżeli wam się podobało, jeżeli nie, to łapkę w dół, chociaż nie chciałam ich widzieć. Subskrybujcie mój kanał i bardzo wam dziękuję za 170 subskrypcji. Bardzo dziękuję.